Producenci marek odzieżowych i projektanci robią ubrania według tabel. Prawdopodobnie są kobiety, które idealnie pasują do tych tabelowych wymiarów, jednak większość, w tym ja, ma z tym problem. Powstają specjalne linie dla kobiet niskich, wysokich i troszkę większych. Producenci pomału odkrywają, że kobiet nie da się ubrać w odzież zrobioną od szablonu. Problem ze znalezieniem odpowiednich ubrań dla siebie miała również blogerka, a dokładnie wysoka blogerka. Problem z zakupami spodni z odpowiednią długością nogawek czy koszul oraz żakietów z rękawami, które wreszcie nie będą za krótkie, podsunął jej pomysł na założenie biznesu. Wysoka blogerka została współtwórczynią sklepu TallStreet. Tego typu sklep jest wręcz wybawieniem dla kobiet, które przez swój wzrost wszystkie swetry, żakiety i koszule mają z rękawami trzy czwarte. Pozwolicie, że pokażę Wam to, zwizualizuję na swoim przykładzie, ponieważ mam metr siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i zawsze wszystkie koszule mają zbyt krótkie rękawy. To jest zwykła koszula w rozmiarze trzydzieści sześć. Długość rękawów przewidziana jest zapewne dla dziewczyn o wzroście metr sześćdziesiąt, może metr sześćdziesiąt pięć. Ja mam troszkę więcej. Teraz pokażę Wam koszulę z TallStreet. To jest koszula kupiona w TallStreet i również ma rozmiar trzydzieści sześć, ale jak widzicie, rękawy są długie. Tak więc blogerka z pro-, ze swoim problemem założyła firmę i ma bardzo dużo klientek.